Drodzy Państwo, pochylimy się nad konkretnym przypadkiem, a to za sprawą pani doktor Agaty Krajewskiej-Mikosz, która dzisiaj reprezentuje Pracownię Etnomuzykologii Instytutu Sztuki PAN. Od wielu lat współpracuje z Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie i to muzeum będzie takim case study, prawda? <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej. Miejsce nagrań dźwiękowych i zbiorów muzycznych w misji muzeów na przykładzie tegoż muzeum. Chciałabym powiedzieć, że wydaje mi się, że ta prezentacja może być też dla nas taką inspiracją, w jaki sposób w muzeach specyficznego typu, bo to jest typ skansenowski, te właśnie formy ochrony, o których pani profesor przed chwilą mówiła, ta umiejętność przeniesienia materii i niematerii w taki jakiś wspólny dyskurs, w jaki sposób to można zrobić. Bardzo proszę, za chwilę oddam głos, ale jeszcze pokuszę się o drobną reklamę. Przed chwilą otrzymaliśmy antologię Pieśni frywolne Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego ze zbiorów Adolfa Dygacza, bo to też ten badacz, ten zbieracz, osoba związana właśnie z Muzeum Górnośląskiego Parku Etnograficznego w Chorzowie jest właściwie taką inspiracją dla działań Agaty. Bardzo proszę, oddaję już głos.
Dzień dobry, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. I tak, moje dzisiejsze wystąpienie będzie właśnie głównie mówiło o tej praktyce, ponieważ chorzowski skansen ma już trzy etapy digitalizacji zbiorów za sobą. A jeśli chodzi o tą publikację, to jest też efekt właśnie gromadzenia i digitalizowania zbiorów, co później umożliwiło kwerendę na tyle szczegółową, że udało nam się wydać już drugą publikację ze zbiorami profesora Adolfa Dygacza, bo pierwsza to były pieśni powstańcze, teraz powstały pieśni frywolne i myślę, że w przyszłości niedalekiej powstaną jeszcze pieśni hutnicze, także to jest właśnie taka dygresja i do tego jeszcze wrócimy dzisiaj. Jeśli chodzi o moje wystąpienie, to właśnie jest związane z moim wieloletnim udziałem w projekcie realizowanym przez Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie, w ramach którego zostały uporządkowane i udostępnione w wolnym dostępie online przede wszystkim zbiory profesora Adolfa Dygacza. Był to w kilku słowach śląski etnomuzykolog, badacz terenowy, który w ubiegłym stuleciu gromadził i w ramach własnej inicjatywy, a także w ramach akcji zbierania folkloru muzycznego pieśni ludowe i przede wszystkim śląskie i zagłębiowskie, natomiast trzeba przyznać, że jego zbiory też znajdują się w sumie w całej Polsce, co też dobrze ilustruje mapa, którą stworzyłam na potrzeby projektu adolfdygacz.pl, o której dzisiaj też usłyszałam w kuluarach i bardzo się cieszę, że są osoby, które do tej mapy sięgają. I zbiór Dygacza, który otrzymał skansen, to prawie 50 tysięcy dokumentów i właśnie to było przez ostatnie lata digitalizowane. Ten projekt nazywa się właśnie Digitalizacja zbiorów profesora Adolfa Dygacza. Teraz kończy się trzeci etap, trzeci i najprawdopodobniej ostatni, jeśli chodzi o taki zakres digitalizacji, ponieważ wszystkie zbiory, które posiadała Janina Dygacz, czyli żona profesora Adolfa Dygacza, już zostały przekazane do skansenu. Nie ma już ich więcej. Niestety też pani Janina Dygacz odeszła w tym roku i już ta współpraca, chcąc nie chcąc, się skończyła. Ja dołączyłam do tego projektu w 2020 roku. Wtedy trwał już drugi etap jako etatowy wykonawca i w kolejnych latach byłam także koordynatorem projektu, a aktualnie wykonuję w projekcie jedynie asystę etnomuzykologiczną. I dzisiaj chciałabym właśnie opowiedzieć o tym, jak chorzowski skansen wykorzystuje i promuje zbiory Dygacza, zarówno nagrania dźwiękowe, jak i maszynopisy, rękopisy z nutami, tekstami pieśni. O zbiorach mówi się, że są prawdziwą perełką z Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego. I tym samym promując zbiory, Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w jakiś sposób realizuje misję upowszechniania dorobku tego śląskiego etnomuzykologa. Projekt jest już na bardzo zaawansowanym etapie i to w pewnym momencie, myślę, że na przestrzeni ostatnich 2 lat stało się takim priorytetem instytucji, żeby jednak promować i samego Adolfa Dygacza, i jego zbiory. To jest skansen, tak jak już dzisiaj tutaj wspomnieliśmy, więc Muzeum na Wolnym Powietrzu, które posiada obiekty z Beskidu Śląskiego, z Pogórza Cieszyńskiego, z Górnego Śląska i w tym z obszaru pszczyńsko-rybnickiego, bytomsko-tarnogórskiego, lublinieckiego oraz sąsiadującego z Górnym Śląskiem Zagłębia Dąbrowskiego.
I zbiór Adolfa Dygacza jest też jedynym archiwum muzycznym, jakie posiada chorzowski skansen, więc tutaj ten start skansenu też był bez wcześniejszego takiego praktycznego doświadczenia i tak samo na początkowym etapie skansen też nie miał w gronie pracowników muzykologa. I tutaj mapka, gdzie jest w ogóle Chorzów i Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny, ponieważ no, zdaję sobie sprawę, że może nie wszyscy wiedzą. Jest to w zasadzie serce metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej. Skansen znajduje się w Parku Śląskim i jest zlokalizowany naprzeciwko Stadionu Śląskiego, więc tutaj mniej więcej tak to wygląda. Jeśli chodzi o Adolfa Dygacza, też w bardzo dużym skrócie, tutaj odsyłam na stronę adolfdygacz.pl, którą kiedyś zrealizowałam w ramach projektu ministerialnego. Natomiast no, przede wszystkim był to bardzo zaangażowany zbieracz folkloru muzycznego obszaru Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego. Był tak samo wykładowcą Katowickiej Akademii Muzycznej, Uniwersytetu Śląskiego w filii w Cieszynie, Uniwersytetu Wrocławskiego. Działał także jako krytyk muzyczny, autor audycji radiowych i telewizyjnych i tutaj w tym słynnego cyklu Steki profesora Adolfa Dygacza. Był promotorem ponad 200 prac magisterskich i 9 rozpraw doktorskich i 3 habilitacji. Jako pedagog zajmował się bardziej teorią muzyki oraz problemami wychowania muzycznego, ale jako badacz właśnie interesował się tutaj przede wszystkim zagadnieniami związanymi z muzyką ludową, a w szczególności folklorem zawodowym. Wydawał śpiewniki, jak również większe opracowania i tutaj na przykład monografia o pieśniach górniczych w Zagłębiu Dąbrowskim. Na zdjęciu jest z żoną Janiną, która także była zaangażowana w jego pracę. Jest to zdjęcie w mieszkaniu państwa Dygaczów w Katowicach i to właśnie ona podarowała nam do Chorzowa zbiory i opracowywała je także wstępnie, już współpracując z nami, także my dostaliśmy te zbiory już w jakiś sposób pogrupowane w teczkach. Dysponowała bardzo dużą wiedzą, która właśnie no, powstała przez lata współpracy z mężem. I teraz tak, te zbiory zostały przekazane, pierwsze zbiory w 2014 roku, natomiast w 2016 roku rozpoczął się pierwsze przygotowania do tego pierwszego etapu. Od 2018 roku trwał pierwszy etap i koniec, czyli już trzeci etap projektu w zasadzie w tym roku. W ramach całego archiwum mamy maszynopisy, rękopisy, taśmy szpulowe z nagraniami, notatki profesora, scenariusze audycji radiowych i telewizyjnych, przysłowia i szkice oraz ostateczne wersje artykułów, które pisał. I żeby też nie rozgadywać się zbyt długo, myślę, że tak, porządkowanie zbioru, czyli opisywanie, grupowanie tematyczne, łączenie w komplety nut i tekstów, kojarzenie wariantów tekstowych i melodycznych było i jest najbardziej czasochłonnym procesem i te prace cały czas trwają. I drugie czasochłonne zadanie, no to tworzenie strony dedykowanej projektowi, czyli to też było pewnego rodzaju wyzwanie, szczególnie jeżeli mamy świadomość, że ze strony ze zbiorami korzystają osoby zajmujące się właśnie folklorem muzycznym w pewnym sensie zawodowo, czyli etnomuzykolodzy, animatorzy kultury, nauczyciele, instruktorzy tańca, śpiewu ludowego, bądź członkowie zespołów, grup śpiewaczych folklorystycznych, którzy właśnie poszukują nowego, tradycyjnego repertuaru. I tutaj staramy się, myślę, że też jest to priorytetem, żeby te bazy z nagraniami były przede wszystkim dostosowane do odbiorców, ponieważ ja zawsze podkreślam przy tego typu wystąpieniach, że najważniejsze jest to, żeby jednak te zbiory służyły odbiorcom i to właśnie będzie ten element praktyczny. I teraz tak, mamy zbiory i co dalej? Tutaj przejdę właśnie do tej części praktycznej, co skansen zrealizował w ramach trwania digitalizacji. Przede wszystkim w 2020 roku otwarto wystawę Życie jako pieśń teki profesora Adolfa Dygacza i była to wystawa biograficzno-muzyczna. Tutaj akurat na zdjęciu mamy zdjęcie części muzycznej i właśnie tutaj jest taka nutka. Ta nutka jest miejscem, gdzie odtwarzana była z głośników kierunkowych umieszczonych w suficie pieśń, w zasadzie wiele pieśni związanych z daną planszą, z danym tematem i do tego były też multimedia, takie ekrany z treścią pieśni. Oprócz tego może tutaj na zdjęciu tego nie widać, ale pod Pod tekstami mamy też QR kody i tutaj warto wspomnieć, że baza cyfrowa Dygacza, która jest na stronie simus.pl, czyli System Informacji Muzealnej, a także w Śląskiej Bibliotece Cyfrowej i aktualnie też zbiory są w Etnofonie, ale wracając do tej bazy, która jest na stronie SIMUS, to są tam od razu też generowane QR kody, także w momencie, jak wyświetlamy sobie kartę pieśni, to ten QR kod też się wyświetla, nie trzeba go dodatkowo generować i bardzo często te QR kody służą pracownikom właśnie w celach różnych publikacji albo właśnie na wystawie jako taki dodatkowy odnośnik do bazy. O, i tutaj też jeszcze wystawę urozmaiciliśmy też pamiątkami z zbioru Adolfa Dygacza. Tutaj akurat są diabelskie skrzypce, które prezentuję. To był też czas pandemii, więc dostęp do tej wystawy był utrudniony. Jeżeli Państwo byliby zainteresowani takim obejrzeniem, to jest też wirtualne zwiedzanie dostępne w internecie i na stronie skansenu. Kolejnym działaniem to były warsztaty śpiewu ludowego i tutaj na zdjęciu mamy Iwonę Wylęgałę, to jest instruktorka śpiewu ludowego zajmująca się głównie praktykowaniem śpiewu ze Śląska Opolskiego. Natomiast właśnie zanim Iwona poprowadziła te warsztaty, spotkałyśmy się i ona sama powtarzała, że wielokrotnie zbiory Dygacza były dla niej inspiracją, poszukiwała i wciąż poszukuje tam nowego repertuaru i dla swojego regionu, a także dla pozostałych, bo akurat tutaj została poproszona o to, żeby te warsztaty były związane tylko i wyłącznie z repertuarem profesora Adolfa Dygacza właśnie w celu popularyzacji. Także odbyło się też 10 spotkań tego typu. Zbiory i właśnie późniejsza ich kwerenda to przede wszystkim publikacje, o których dzisiaj wspomniałam. Pieśni powstańcze i pieśni frywolne. Te publikacje są częściowo naukowe, z takim obszernym wstępem naukowym, plus do tego jest później część śpiewnikowa, w której już nie ma QR kodów, natomiast właśnie są nuty, są odnośniki do informatorów pieśni ludowych. I na koniec każdej publikacji jest też płyta i tutaj płyta częściowo zawiera archiwalne nagrania właśnie ze zbioru, plus do tego też są wygenerowane ścieżki MIDI, także w momencie, jeżeli osoba, która korzysta z publikacji, nie jest w stanie rozczytać zapisu notowego, może sobie posłuchać wygenerowanej ścieżki i na tej podstawie odtworzyć, nauczyć się później pieśni. I tutaj też oprócz takich publikacji, powiedzmy, że naukowych, właśnie teraz powstaje i jej premiera będzie w grudniu publikacja dla dzieci. To będzie taka książeczka o zawodach, dlatego o zawodach, ponieważ właśnie Adolf Dygacz głównie zbierał folklor zawodowy i to będzie książeczka o górniku, hutniku i kowalu. Będzie zawierać 15 pieśni, do których zaprojektowałam ćwiczenia muzyczne, aktywne słuchanie muzyki, ćwiczenia rytmiczne i bardzo często też są to takie ćwiczenia, które dziecko samo będzie mogło w domu zrobić, więc zależało nam na tym, żeby to też nie była książeczka taka dla nauczycieli, tylko raczej taka książeczka do pracy własnej, ewentualnie z rodzicem, przy wykorzystaniu różnych rzeczy, różnych przedmiotów, które dziecko ma w domu. No, może już nie ma teraz bryły węgla, ale trochę tutaj kombinowaliśmy właśnie, żeby nawiązywać też do zawodów, które już może dzisiaj jeszcze nie zanikają, ale dla dzieci są to już takie zawody, które gdzieś odchodzą powoli w niepamięć, więc też staramy się też oprócz właśnie odbiorców dorosłych skierować tę ofertę dla dzieci i z tego co wiem, premiera tej książeczki będzie w 15 grudnia podczas Śląskiej Wilii. I teraz też dlatego nawiązałam do tego 15 grudnia, ponieważ to jest nowość. W zeszłym roku w skansenie powstała Dygająca Kapela. Dygająca jest od dygacza. <laughs> I ta kapela to są osoby, które śpiewają i grają, głównie korzystając właśnie ze zbiorów Dygacza, które zostały zdigitalizowane, przepraszam. Urozmaicają różne uroczystości skansenowe, wydarzenia, a całe przedsięwzięcie rozpoczęło się od Etnopolski od projektu, który też był takim wydarzeniem zewnętrznym. Jest grupa koordynowana jest przez pracownika skansenu, który jest też z wykształcenia aktorem, Stefana Mazura. Jest to pracownik działu edukacji, a także do tego jest skrzypaczka z zewnątrz, która reprezentuje zespół Dejcie Pozór oraz Krzykopa, czyli Karo Przewłoka. I właściwie dzięki temu duetowi ta kapela naprawdę żyje, gromadzi coraz więcej członków i bardzo dobrze przyjęła się na wielu wydarzeniach skansenowych. I teraz nie bez powodu kolejny slajd to jest cisza, ponieważ aktualnie to też jest nowy pomysł skansenu, więc tak jak mówię, teraz po tych trzech etapach digitalizacji przyszedł czas na jakby zbieranie tego, co już mamy, tej merytoryki i prezentowanie jej przed publicznością. Chcemy zaprojektować, i już wstępne prace trwają, audiościeżkę, która aktualnie jest projektowana w ramach KPO, czyli Krajowego Planu Odbudowy. I audiościeżka zakłada audio guide, przewodnik w takim sensie, że każda z chałup bądź każdy region, to jeszcze tutaj, tak jak mówię, są wstępne do tego przymiarki, będzie miała kilka pieśni tematycznie związanych z Adolfem Dygaczem, więc będzie to taka ścieżka dygaczowa. Natomiast jest to o tyle trudne, że zbiór, którym dysponujemy, bardzo często, jeżeli ma tematycznie powiązane właśnie z chałupą nagrania, z jakimś regionem albo właśnie którymś z elementów architektury, to bardzo często to nagranie niestety jest dosyć słabej jakości. Ten audio guide też nie chcemy, żeby tam były umieszczone nagrania, które może nie chcę, żeby to zabrzmiało pejoratywnie, bo nie chodzi o to, że odstraszą odbiorców, natomiast też zdajemy sobie sprawę z tego, że raczej muszą być to nagrania, które no, nie są fatalnej jakości, czyli powiedzmy nie są urwane, nie są z wieloma szumami, więc tutaj też kompletowanie tego jest dosyć trudne, a bardzo często zdarza się też tak, że tematycznie to odpowiada, ale na przykład w regionie, w którym mamy starą szkołę w skansenie, akurat ta pieśń nie jest do tego regionu, tylko jest do innego, więc tutaj planowanie tych nagrań jest dosyć problematyczne i przyznam szczerze, że właśnie teraz nad tym pracuję. Natomiast audio guide jest o tyle myślę, ciekawym narzędziem i ciekawą promocją zbiorów, ponieważ bardzo często zdarza się też tak, że właśnie skansen, co już tutaj dzisiaj wspomnieliśmy, i muzea nastawione są szczególnie właśnie takie na wolnym powietrzu, na architekturę, na materialność. Ta niematerialność gdzieś umyka i też można zwrócić uwagę na to, że bardzo często my w ogóle nastawiamy się i mamy taką kulturę bardziej wzrokocentryczną, czyli bardzo często oceniamy wszystko patrząc. W zasadzie wszystko, co jak wchodzimy do muzeum, to najczęściej oglądamy ekspozycję, oglądamy wystawę, czytamy, co jest na planszach, czytamy przewodnik, a ta ścieżka dźwiękowa i te nagrania są na drugim, trzecim albo 10. planie. I ta cisza, ja myślę, że bardzo dużo osób oczekuje ciszy w skansenie i chętnie też przychodzi do takiego miejsca, żeby właśnie tą ciszę usłyszeć, tak właśnie. Ale ja bym też tutaj zwróciła uwagę na taki kierunek audiosfery i o audiościeżce to już było, ale o audiosfery skansenu. I to jest taki mój pomysł sprzed kilku tygodni, miesięcy, żebyśmy zwrócili właśnie uwagę na nasze też otoczenie i na przykład zrobili w skansenie lub w muzeum Dzień Dźwięku, który będzie polegać na tym, że właśnie nie będziemy zwracać aż tak bardzo uwagi na to, co widzimy, tylko na to, co słyszymy. I tutaj sobie wypisałam, o ile znajdę się w swoich notatkach takie przykłady, że mogą być to oprócz nagrań, może być to właśnie odgłos przestrzeni, wykorzystanie nagrań, ale także na przykład nagranie własnego dźwięku. Tutaj myślałabym na przykład o konkursie na nagranie audiosfery takiego miejsca albo ogólnie o takim spacerze dźwiękowym, gdzie zwracamy uwagę właśnie na to, co się słyszy. I tutaj też bardzo często spotkałam się z takimi opiniami, że ludzie tam przeczytają, że o, jest taki instrument charakterystyczny dla regionu albo inny, natomiast zupełnie nie mają zielonego pojęcia, jak ten instrument brzmi. Więc jeżeli mamy w swoich zasobach zbiory, gdzie mamy melodie instrumentalne, to też doskonale sprawdzą się do tego typu działań. I oczywiście dzisiaj też będziemy mieć tutaj, z tego co wiem, w drugiej części naszego panelu referat o multimediach i jakby też nie chodzi o to, żeby jakby multimedia zepchnąć na dalszy plan, bo tutaj też z tego co wiem właśnie ta oferta jest bardzo bogata, ale też multimedia przede wszystkim angażują nasz wzrok i to jest świetne. Jest to jedna droga, natomiast właśnie myślę, że mając zbiór takie jak nagrania i taką przestrzeń, jak jest tutaj, możemy właśnie skupić się też na tym, żeby pomyśleć tylko i wyłącznie dźwiękiem, czasem zamknąć oczy i po prostu posłuchać, co jest naokoło. I już ostatnia taka może dygresja, ale myślę, że jeszcze też bardzo ważna sprawa. 2 miesiące temu na konferencji w Katowicach, która była poświęcona, to była jubileuszowa konferencja Fonotek, miałam tam referat, w którym mówiłam o funkcjach etnomuzykologicznych baz cyfrowych. I tutaj wspomniałam, że według mnie najważniejsze jest to, żeby digitalizując nagrania dźwiękowe pamiętać, aby ta baza nie była tylko i wyłącznie wrzucaniem treści do magazynu internetowego, gdzie ktoś coś wrzucił albo stale dorzuca jakieś treści, ale jest to w jakiś sposób taka digitalizacja niezaangażowana, czyli właśnie nie angażujemy tej lokalnej społeczności, bo tak jak na przykład mamy dzisiaj tą kapelę dygaczową, o której mówiłam, to tam to są osoby, które są z Chorzowa, z Bytomia, czyli z okolic i one naprawdę się bardzo zaangażowały w realizację tego projektu, tej kapeli. Także ta digitalizacja niezaangażowana, myślę, że no nie powinna być priorytetem takich instytucji. A często niestety realizując projekty, powiedzmy ministerialne bądź tego typu działania, tutaj myślimy o liczbach, o tym, ile wgrać materiałów i ja też się w swojej pracy takiej praktycznej bardzo często zderzam z tym, że mamy tabele i liczby, a tabele i liczby właściwie z później tej perspektywy praktyka są najmniej istotne, bo praktyk chce zobaczyć, co jest w środku i to poczuć. Także z taką ideą kończę dzisiejsze swoje wystąpienie i myślę, że to też są tematy na debatę, która dzisiaj będzie, dyskusję. Dziękuję bardzo.